Witajcie, tu Listopad czterdzieści jeden, a to pierwszy odcinek z Farminga Simulatora dwadzieścia dwa. E, jak widzicie, grafika jest bardzo słaba, cieni nie ma. Grafik, no z daleka też troszkę wszystko wygląda jak piksele. No ale komputer za bardzo nie wyrabia, może poza odcinkiem zobaczę jeszcze jakieś ustawienia, bo na razie to za bardzo czasu też nie mam, no niestety. E, zapomniałem nagrać wtedy, kiedy miałem, no i nagrywam teraz trochę tak na ostatnią chwilę. Ale seria dosyć taka, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was, będzie przyjemna, że będzie polegać tutaj na kupowaniu maszyn. E, I takie są zasady, że wszystkie maszyny, że seria skończy się, kiedy będą wszystkie maszyny. E, jeszcze nie wiem, czy będą też te z modów oraz te z kodów, bo nie wiem, czy one się będą pojawiać po prostu, na przykład taki Zetor. Nie? E, no więc tak, e, postawiłem tam sobie też domek mobilny. E, no a póki co kupujemy pierwsze maszyny. No i tak, to jest Strothmont Magnum. E, no, kupujemy od razu. Grimme K S siedemdziesiąt pięć cztery. Prawdopodobnie na polu, na którym postawiłem mm, te. E, o, tutaj ten domek po prostu go jakoś ładnie pomaluję, czy garaże postawię, coś zrobię. I po prostu będą tutaj stały maszyny, które już zakupiłem, ale to, ale to nie na odcinku. Będę korzystać z moda Power Tools, które jest do zainstalowania ze strony ModHub. Włącza się go przyciskiem F dwanaście. No właśnie w ten sposób. No mogę sobie, o, dodam nawet takiego pieniążki. No i mam pieniądze. Milion cały. No to to maszyny, co na poprzedniej wykupiliśmy w wyprzedaży, nawet fajne. Od razu może ustawmy długość dni. Powiem wam tak, wcześniej u mnie strasznie farming ścinał. Przed tą łatką przedświąteczną. Wywalało mnie z, z błahego powodu, ale to chyba u, nie tylko u mnie się działo. O! Rodzaj zaczepu można sobie wybrać. A, bo tu się to... Dobra, weźmy standardowy New Holland, co tu był. Mamy Zetora Proximę. A, no. E, jak będzie za dużo maszyn, to włączę siłę i tyle. Przejedźmy się może Zetorem. O, coś nie słychać go, przynajmniej u mnie.
E, nie wiem jak wy, ale o ile macie farminga, ja gram na skrzyni biegów i ją bardzo preferuję. Hmm. No, zetor jak zetor. Fajny traktor. No dobra. A czekajcie, jakie mamy czas do ustawienia? trzysta sześćdziesiąt. Wolno. Lecimy, kolejny dzień. No i tak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Ale dobra wiadomość, mam już takie jakieś środki na jakiś mocniejszy sprzęt, więc może będzie i na najlepszych tutaj wszystkich ustawieniach. Kiedyś, o, dzisiaj też całkiem sporo maszyn. To można koło, to nie, to takie rzeczy. No to Vredesteina nawet weźmy. Aperion, to wtedy wcześniej była samozbierająca. O, polski Agromasz. I tutaj jakiś śmociąg. No mnie ciekawi, kiedy skończy się miejsce na sklepie. A jak ja te miejsca będę musiał jeszcze na te wszystkie maszyny porobić, no to trochę mi zejdzie. Dobra, mamy beczkowóz, mamy ropę. A i case maxxum. O, mam automatyczne włączanie silnika. Nie, to tu będzie. O właśnie, dobra. No tak, to nawet fajne. No, tak jakoś to działa, takie coś. Tu mamy case'a. No, ja go dobrze znam z dziewiętnastki, dużo nim grałem. No, ja tego traktora dobrze już znam.
No chyba, że będę ro-, y, nagrywać z dziewiętnastki, na przykład nie wiem, że cały rad obsieję kukurydzą i robię plewy sam. Nie wiem, ja, jeśli macie jakiś lepszy pomysł, to napiszcie. No i tak, jaki będzie porządek tutaj teraz. W środę będą się te pojawiać, no chyba, że będziecie woleli coś innego. W niedzielę będą się pojawiać jak gram, po prostu normalnie gram, myślę, że też właśnie na tej mapie Elm Creek. Dla mnie to ładna mapa jest. No i tak, w środę może będzie godzina osiemnasta, tak, nie wiem jeszcze. No chyba taka będzie godzina. A w niedzielę tak z dziewiąta. No, tak myślę, że będzie git. Dobra. Co tu mamy? A, do trzciny, sadzareczka. Maszyna tutaj do ugniatania. Kiszonki. No i tutaj taki headerek. Przystaweczka. No ale patrzcie, tyle już tych przystawek. Nie wiem czy była, ale nie wiem czy była do kukurydzy. Ale tyle tych przystawek jest. A jeszcze żadnej sieczkarni nie było. No, ciekawe. O, szron jest. Grimme. Tutaj teraz z tą wyprzedażą to nie było nic za bardzo. No, dużo czekania. Dużo spania w tym, w tej serii chyba będzie. A dzisiaj co mamy? Kaweko, można zmienić kolor jak się chce. No to nie mam miejsca. No to chyba zrobię tak po prostu. F dwanaście. I robimy coś takiego. Cyk. Uwielbiam latanie. Fajny ten moc. Można grać w ten, w coś. Tak jak się tą piłką plażową na plażach rzuca. Tutaj tymi przyczepami taką. Cyk. I kolega albo koleżanka odrzuca, nie? No dobra. Idź tam, nie denerwuj. Coś myślę, że będzie tutaj dużo przestawiania.
Więc sobie chyba pomogę tutaj case'em. Ale zresztą nawet dużo maszyn tu dostałem. O, na przykład o! Na przykład taki Fendt. Trochę przestawię. I teraz tak, jak będzie jakiś fajny traktor, może będzie jakieś głosowanie na przykład z tych traktorów, co mam, który będzie takim traktorem, co będę przestawiać maszyny, nie? I zobaczymy, co, co tutaj będziemy mieli. Pewnie napiszę w opisie jakie. Na przykład ten Fendt. On jest całkiem spory, będzie łatwo na przykład go przestawiać, więc póki co, gdyby teraz się kończył odcinek, to ja bym na Fendta chciał, żebyście głosowali. No ale to... Pamiętam, jak miałem nagrać odcinek z dziewiętnastki, to chyba taka rura fajna. Czy taka to, on ta używeczka. E, miałem z dziewiętnastki nagrać, zresztą w dwudziestej dwójce też to jest, że jest coś takiego, właśnie takie są całe. Ale zrezygnowałem z tego ostatecznie. Znaczy może nie tyle, co zrezygnowałem, co mi się nie chciało. Czasu chyba nie miałem. No. Najlepiej jest, kiedy to są jakieś samojezdne maszyny tutaj. Nie trzeba robić miejsc. No, posprzątamy trochę. No i dobra, kupujemy. Duwelsdorf, Agrolinerka i Kaweco. Od razu je zabiorę. No i dobra, idziemy spać. No jakoś trzeba będzie te maszyny ładnie tu później poustawiać, będę musiał po odcinku, nie wiem, może porobię tak, że po prostu pomaluję w niektórych miejscach teren. Takie jakieś prostokąty te, y, terenu, na przykład betonu. I tam będę stawiać te maszyny. Albo postawię jakieś ogromne hale i magazyny i tam będę przechowywać je. No nie wiem. Ale bardziej bym chyba preferował to pierwsze. Byłoby więcej roboty, to byłoby, ale by to wyglądało jakoś ładnie. O, rostselmash.
Ej, czekajcie, a czy ja już Toriona nie mam? A to Sinus, a to jakiś inny. No. Mnie ciekawi, którą markę jako pierwszą zbieramy. Ale chyba są takie marki, co mają po jednej maszynie, więc... Na przykład Kaweco, jak nie ma tego dodatku. Claas, ktoś. To się go wtedy dostawało za darmo, kiedy się grę wcześniej kupiło. Znowu miejsca nie ma. I to, to jest spoko traktor, ma tylko cztery biegi. No a nie na przykład taki John Deere na gąsienicach, czekajcie, ja się wyciszę. Yy, John Deere na gąsienicach jest. Co nie ma zaczepu? Nie? To nie ma kół z tego, dobra. Yy, John Deere yy, dziewięć chyba R X, czy jak R T, nie wiem, ja już ja nie. Czy nie pamiętam marki. Yy, no i ten John Deere ma osiemnaście biegów i to do przodu, nie? Ona duża maszyna jest, a rostselmash? Nie no, mały traktor tylko. Chociaż... No tak. Ten no mogę powiedzieć, on jest strasznie wolny. Tak samo jak ta toplinerka w, w podstawce do dwudziestki dwójeczki. Taka duża... Wolna, nie no. Może coś zaczepić. Dobra, nie, ja go nie będę brać, bo on jest dla mnie za wolny tyle. No. Dobra. No, będę miał dużo roboty, pojedynczy odcinek już tyle maszyn. Będzie do układania, no. Mam silnik najcięższy, ja chwytam za najlżejsze rzeczy. No i chwastowniczek. Trafmy może do przyczepy ładnie. No. Dobra. Ale patrzcie, ile maszyn takich różnych niepotrzebnych, głównie przyczep chyba. Traktorów też nawet, ale jeszcze żadnego kombajnu nie było.
Dobra, ja chyba mam tą agrolinerkę. Tak, mam jedną w posiadaniu. Powoli zaczyna się powtarzać, dlatego będę teraz musiał chyba ostrożnie tutaj kupować. Bo już mam taką. Z każdym odcinkiem będzie coraz ciężej, bo będzie się więcej, coraz więcej powtórek pojawiać. Nie wiem, ja chyba zrobię taką fajną karteczkę, listę. I będę na przykład traktory duże, małe, średnie, nie? Kombajny jakie? Tego nie mam. Nie mam. O, można zmienić układ gąsienicowy, no dobra. Nie, jednak chyba wtedy nie trafiłem. Ach, ten tor. W nim też się dosyć dużo napracowałem w dziewiętnastym w lepszej grafice. Bo ten Fendt, te pojazdy na gąsienicach tych dwóch są na tyle fajne, że są bardzo zwrotne. Śnieg się pojawił. Hehe, tyle, że nie na parkingu. Nie wiem jak, jak to będzie z tymi maszynkami małymi. Typu na przykład, znaczy nie, nie o to mi chodzi na przykład. Czy to rozgarnia śnieg? No to jakaś prasa silosowa to tu. E, z takimi małymi maszynami, na przykład szuflami, nie? Bo jeszcze nigdy chyba nie widziałem w tej grze. E, na przykład. Dobra, cicho, wiem, że nie można siać. Super, mogę to czepić. No to to nie niszczy nic, dobra. No monitora nie niszczyło. E, śnieg. Mm. No troszkę lagi mam tu. Może wyłączę ten śnieg. Nie, on tak ładny jest. Czy za oknami, przynajmniej u mnie śniegu nie ma. Tak jest. Niech tak będzie już. Zatem też nawet gdybym chciał wcześniej, to może i nawet nie zaczął, powiem wam nagrywać. Wiecie co? Ta maszyna mi przypomina mm, tą sadzarkę Great Plainsa z dziewiętnastki. Strasznie. Tak jakby kupić i przemalować, to znaczy przenieść i przemalować tyle.
Z tym będzie ciężko, bo jakby nie było, ja nie mam kombajna, który mógłby to przenieść czy coś. Dobra. No nie wiem, jak to będzie, bo to dużo też przenoszenia w tych odcinkach. Na początku następnego po prostu pokażę, jak ładnie maszyny tutaj stoją. No dobra, za chwilę będzie kolejne. A. Ja tak myślałem, czy tak chciałem powiedzieć. Ciekawe, kiedy będzie pierwsza maszyna do zbioru winogron. No i proszę bardzo, jest maszyna do zbioru winogron. Chciałem, to mam. Uuu, kwernelantka. Jeszcze z pakomatem można. No, taką weźmy. Standardową. Pakomat fajny, ale nie będę brał. Znowu śnieg. Ja chyba te moje podwórko to ja będę musiał po prostu yy, maszynę do soli ładnie rozsiać. O! Bredalka. A za mało pieniążków, no to już się robi. Za dużo ser. Nie mogę tego nawet przytrzymać. O! I teraz jest pięknie. Dobra, i ostatni zakup teraz będzie na koniec tego odcineczka. O, za chwilę zobaczymy, co to jest za osiągnięcie. Lubię takie osiągnięcia. Ten dźwięk osiągnięć. Nie ma. O. Hm. Nordsten. A to z konsola ładowacza od razu daje. No dobra. Rowtrac. Fajny. Ale miejsca nie mam. Dużo klasów się pojawiło dziś w tym odcinku. Dzisiaj. Sprzątamy naturalnie. A wezmę takiego klasa albo jakiegoś traktorka i prze, na przedniego tu zaczepię to. To jest spychać do śniegu.
No jakoś zmieściłem, dobra. To już tu jest włączone na dole. Posłuchajmy jego. Trochę jak jakiś tir, jak dla mnie. Tylko dwa biegi do tyłu. Ale ile do przodu? szesnaście H jakieś. Nie, ten traktor chyba jest jakiś zbugowany. szesnaście H. No nie wiem. Coś co do mnie mówi. Dobra, dzięki, że obejrzeliście ten filmik. No, no następnym już będzie tak, że to będą ładnie maszynki ustawione. Wszyściusieńkie. Więc tak, może zobaczmy, co dzisiaj kupiliśmy. Małe traktory, aż cztery. Claas Arion sześćset dziesięć, Fendt Vario trzysta trzynaście, Case Maxxum C V X sto piętnaście, Proxima I zetor Proxima H S osiemdziesiąt, ale tania teraz. No i dwa, nie, trzy duże ciągniki. Fendt dziewięćset trzydzieści osiem M T, Rostselmash R S M dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć, R S M to jeszcze są kombajny, nie? Trochę ciekawe. No i case y, rowtrac czterysta dwadzieścia. E, Trzcinę tutaj case Autosofta. Do ochrony roślin Hardi Rubicon, ładować czołowy Claas Torion, tutaj też Torion, tyle że Sinus, L trzysta osiemnaście New Holland, pięć aż przyczep, no więcej, jedna w tym, no i plus jedna przeładunkowa, no to sześć, nie? Cztery przystawki do y, sieczkarni, trzy maszyny do ziemniaków, jedna maszyna do y, trzciny, do winogron jedna, jeden pług, dwie brony, jeden brona, jeden, nie, dwa siewniki, no i trzy siewniki punktowe, jeden rozsiewacz, dwa rozrzutniki obornika, dwa wozy asenizacyjne. O, patrzcie, jak to pasuje idealnie. Jeden chwastownik, tutaj jedno narzędzie łąkowe, jedna przyczepa samozbierająca, jedna prasa, jedna przyczepa do drewna, dwa wały ugniatające, no i jeden, nie, dwa pasy, dwie maszyny z kategorii do przenoszenia. No i mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Widzę, jak mi tutaj mocno laguje, kiedy skaczę. No, no to do zobaczenia, powiem wam tyle. E, powiem wam tylko tyle. No, do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy będę pracować już, to będzie koszenie zboża, nie? No, no to ja się żegnam. Cześć. A nie, czekajcie. O! Wiecie co? Dużo tu będzie miejsca do ustawienia maszyn. Dobra, żegnam się z wami. Cześć!